Hello? Hello?
Wygląda na to, że zostałaś tu ze mną, a ja tutaj jestem po... Hej, Foxy. Mam wyzwanie.
Ar, cześć. Jakie?
Uderz Toy Bonniego. Tego normalnego.
Ja, ar, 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 a, a. To będzie proste.
Czekaj, pójdę po popcorn.
Ej, Toy Bonnie. Ja, I sprang, bro.
Cześć, Foxy.
Cześć, Toy Bonnie. Toy Bonnie? Czekaj, skoro ty jesteś tu, to on jest...
Kimś, kogo nie należy atakować.
NANI?